Patrzcie tylko, jakie te liście są ogromne. Jeżeli widzieliście ostatni post na karcie społeczność, to pewnie wiecie, że ostatnio byłem gdzieś w okolicach Warszawy i patrzcie sobie, co przywiozłem. No, jakie te liście są ogromne, to <laughs> no spójrzcie tylko na to. One są stanowczo wyższe niż moja głowa. I tak, jest to Philodendron Paraiso Verde, który jest świetnie wybarwiony. W mojej kolekcji znajduje się już Philodendron Paraiso Verde, ale jego wybarwienie pozostawia naprawdę wiele, naprawdę wiele do życzenia. I patrzcie tutaj. Także dziękuję Ci, Karola, za to, że podarowałaś mi te dwie sadzonki pędowe. Bo tutaj mam właśnie dwie sadzonki pędowe Philodendrona Paraiso Verde. I dzisiaj sobie je jakoś posadzimy. Zastanawiałem się w ogóle, do jakiego podłoża je posadzić. Przez pewną chwilę przeszła mi na myśl hydroponika. Semihydroponika w znaczeniu. No ale jeszcze nie, to nie jest ten okres, choć by było tak trochę tematycznie, żeby zasadzić te filodendrony do semihydroponiki, chyba że jeszcze to zmienić i zasadzić dwa do różnych doniczek. Byłyby dwie doniczki, jeden w mchu, który jest już tutaj przygotowany i go widzicie, bo jest go tutaj na serio sporo. Tutaj mam już rozrobiony mech, a drugiego filodendrona do semihydroponiki, ale tylko do keramzytu, bo ja innego podłoża nie mam, który mógłbym tam wykorzystać. Okej. Fajnie zmieniać dosłownie na wstępie filmu, co będzie się robić, no ale tak. Także jak widzieliście na karcie społeczność, byłem ostatnio pod Warszawą i przywiozłem w końcu te doniczki. Spóźnione? No ale nie niesamowicie spóźnione, dlatego że przesyłki do Was wyjdą już 6 maja. Także jakby na to nie patrzeć, jeszcze zmieściłem się w czasie, który pierwotnie deklarowałem, ale i tak opuściłem to wszystko tak jakby o tydzień, żeby mieć troszeczkę zapasu. No. Także przyszły doniczki, przyszły podstawki, przyszły maty do przesadzania roślin oraz taśmy rzepowe zielone. No, taśmy rzepowe zielone to też bardzo ważna rzecz. Co nie? Jakby na to nie patrzeć, to tak, te filodendrony, szybko zmieniając temat, były ukorzeniane normalnie w wodzie. Także te korzenie powinny mieć stosunkowo dobre. No, jeżeli chodzi o to, żeby je przesadzić do semihydroponiki. Także tak pokażę Wam, że wygląda jeden z korzeni. Mam nadzieję, że widzicie, że jest tak trochę ukorzeniony. Ok. I drugi też powinien być choć trochę ukorzeniony. No i jest. No i fajnie, że zaczęły one już rosnąć z tych sadzonek pędowych.
No ale spójrzcie tylko na to wybarwienie, no. Czego tutaj chcieć więcej od tego filodendrona? Wybarwienie tego filodendrona jest po prostu boskie. Ja nie wiem, Karola, jak ty to pięknie <laughs> zrobiłaś, że takie filodendrony wyhodowałaś. To tylko wyrzucę, to jeszcze przykryję tym ręcznikiem, żeby nie wyschło, choć i tak tutaj jest tak wilgotno, że nie wiem co. I to sobie odrzucę. Także przygotowałem w ogóle tylko i wyłącznie mech na sam początek, ale sobie zasadzimy tylko jednego do mchu. I teraz zastanawiam się, czy wam pokazać te monstery wariegaty, które są przy mnie. Dlatego, że chciałem się z wami podzielić, jak one rosną, bo kiedyś wam mówiłem, że będę wam robił update, jak coś się będzie działo. Także wydaje mi się, że to jest dobry moment. I tak, tutaj mamy szczyt ukorzeniony mojej monstery wariegaty. Widzicie, jak korzeń tutaj już wychodzi niesamowicie. No ale to, co się podziało, to to, że niestety najnowszy liść, który się tutaj wykształcał podczas, no jakby na to nie patrzeć, podczas już cięcia, bo ten był wtedy już tak pod sam koniec twardnięcia, to ten liść niestety całościowo zgnił, ale nowy liść tutaj normalnie będzie wychodził za chwilę z tej łodygi. Także ja liczę na to, że ten nowy liść będzie fajny, ale niestety ten liść sobie tak troszeczkę, no po prostu go nie ma. Za to tutaj, gdzie mam więcej sadzonek pędowych tej monstery wariegaty, to świetnie to się układa, to możemy zauważyć, że tutaj mamy nowiutkiego małego listka, już z sadzonki pędowej i tutaj jeszcze jeden powinien gdzieś być tu. Jest, o. Tutaj też jest nowiutki listek z sadzonki pędowej. Także na razie z raz, dwa, z czterech sadzonek pędowych, tak? Raz, dwa, trzy. Z czterech sadzonek pędowych dwie już spokojnie ruszyły, a tutaj przy kolejnej widzę oczko. Choć nie, to jest raz pięć. To na razie dwie ruszyły. Normalnie ukorzeniają się dalej w tej 17, ale będzie trzeba je przesadzić do większej, jeżeli chcę je utrzymać stosunkowo dużej formie, żeby te liście miały wycięcie i trzeba będzie im dać palik, bo to jest teoretycznie Monstera borsigiana, czyli mała forma Monstera deliciosa, jakby to teraz nazwać. Także są te rośliny, no i już rosną, no ale nawet te wybarwienie tych malutkich liści jest już cudowne. No. Nawet to wybarwienie tych malutkich liści jest już cudowne. Tutaj jeden jeszcze raz wam pokażę, jest? Jest. Jest ładny. No i obok niego drugi rośnie. I one dalej będą sobie rosły w tunelu foliowym. No ale okej. To w takim wypadku zrobimy sobie coś takiego, że Bo chciałem dobrać w ogóle doniczki, co nie? I myślałem, czy by nie zrobić wszystkich w tej 18, jeżeli one byłyby aż tak duże, no bo są duże, co nie? Bo zastanawiałem się, czy by do 14 ich nie wcisnąć, no ale teraz jak widzę, to nie. Tutaj mam jeszcze niską 15. Ale okej, to robimy tak. To na razie odstawiamy na bok i mamy niską 15 oraz wysoką 14. Wysoka 14 to w ogóle będzie nowość, za niedługo się pojawi, dlatego że ona ma jeszcze, jeszcze więcej tutaj, no, miejsca do napowietrzania bryły korzeniowej. Jeszcze więcej otworów tutaj jest, widzicie teraz, jak dół wygląda. O, tak dół wygląda. I tak ona wygląda w środku. Jeszcze więcej tego tam jest. Także w takim wypadku, skoro sobie tak to przyniosłem, to tą damy na semi-hydro i będę musiał znaleźć osłonkę, a tą damy do mchu. Także 15 weźmiemy do mchu. I teraz którą by dać do mchu? Powiedzmy, no tą. Dlatego, że ja się w mchu lepiej czuję, także że ta ma mniej korzeni, to damy ją do mchu. No. Ta sadzonka ma mniej korzeni i teraz do mchu ją damy, ale tak. Skoro nie będę mieszał całego mchu, to czy by mi mata się nie przydała jakaś? Nie, okej. I tak mech z perlitem wymieszam sobie i będzie spoko. Także tutaj mam troszeczkę perlitu mojego. Chyba każdy wie, jak perlit wygląda. Ja go tutaj przesypę. Okej. Jest on stosunkowo dużej granulacji, a przynajmniej większość z niego jest. Okej. Coś tutaj sobie wymieszałem, bo chodzi o to, żeby ten mech został oblepiony po prostu przez perlit i teraz pokażę Wam, o co dokładnie chodzi. Tylko przeniosę troszeczkę go tutaj już. O. No. I zobaczcie, tego mchu jest tutaj dużo więcej niż perlitu, troszeczkę perlitu jest, ale chodzi o to, żeby ten mech był po prostu oblepiony perlitem. Dla mnie po prostu to jest takie już bardzo fajne podłoże spokojnie do zasadzenia takiej sadzonki, powiedzmy, do ukorzenienia. I pewnie będę musiał tutaj tyczkę dać, ale to za chwilę. Ok, także powoli sobie teraz będę przekładał mech z perlitem do tego i będę próbował to tak zasadzić, żeby to stosunkowo stało. Jest problem taki, że no oczko ten filodendron puścił stosunkowo nisko, więc będzie to musiało być troszeczkę przysypane, ale znowu perlit nie powinien, mech i perlit nie powinien zaszkodzić. Aż tak. Bo jeżeli to by była ziemia, to bałbym się tak mocniej przysypywać. To. Okej.
Zobaczymy w ogóle, jak to będzie się ukorzeniać. Teoretycznie Philodendron Paraiso Verde jest jednym z prostszych philodendronów, ale nigdy na serio nic nie wiadomo, jak dana roślina zacznie się zachowywać w nowych warunkach, dlatego że ona była ukorzeniona w wiadrze po prostu. Jakby na to nie patrzeć, które nie miało dość dużo światła. Także zobaczymy, jak teraz ten philodendron będzie sobie radził w moich warunkach. Czy przypadkiem coś mu się nie stanie, no ale znowu no nie powinno, jeżeli damy mu więcej światła. Jeszcze tutaj troszeczkę muszę dosypać. Tutaj tej góry nie chcę przysypywać, ale wydaje mi się, że jest ok. Teraz pójdę po prostu po tyczki do tego i ogólnie za chwilę wracam. Ok, przyniosłem sobie tutaj już trochę keramzytu. No i te tyczki, co wam mówiłem. Tyczki i taśmę rzepową. Taśmę rzepową też sobie białą przyniosłem. Myślę, że to będzie trochę lepiej wyglądać. Czy coś jeszcze tutaj miałem przynieść? A no tak, muszę znaleźć w końcu jeszcze na to jakieś opakowanie. Także dajcie mi też jeszcze minutę. Już sobie wszystko przygotowałem, także weźmy na razie tego tutaj, żeby te palika, żeby liścia podwiązać. O, póki to nie jest hydroponika, to tak mogę jeszcze zrobić. Jasne, fajnie to będzie wyglądało. Że wezmę sobie trochę białej taśmy rzepowej, bo w tej dostawie też się właśnie pojawiły nowe białe taśmy. No i jeszcze 5-metrowe taśmy też zielone się pojawiły, bo ogólnie moim standardowym rozmiarem taśmy rzepowej, jaki sprzedaję, to jest 10 metrów 10 milimetrów, czyli 10 metrów długości, 10 milimetrów wysokości tej taśmy. Ok, nie powinno to przeszkadzać. Tutaj trzeba byłoby tylko troszeczkę bardziej ubić, czyli jeszcze więcej ułożyć tego mchu tutaj. Ok. No i myślę, że będzie spoko. Jakoś niesamowicie też nie widać tego, także będzie, myślę, że fajnie. No i tutaj się nowy listek rozwija i my miejmy nadzieję, że będzie się dobrze rozwijał. Także na razie tego philodendrona przełożę tu. Będzie go widać? Będzie go widać. No i znalazłem w końcu jakąś osłonkę tutaj. Tak, mamy w końcu osłonkę. I tak, ta doniczka ma dużo wyższe nóżki niż standardowe doniczki, te moje oddychające. No i ma dużo więcej też samych otworów, gdzie ona będzie, jakby na to nie patrzeć, oddychała przez to. To zrobimy sobie coś takiego, że weźmiemy sobie tego kijka, włożymy gdzieś tutaj. Tak, troszeczkę nadwyrężę tą doniczkę, żeby ten kijek tutaj jednak stał. No i mam keramzyt. Keramzyt mam najzwyklejszy, to nie jest Plagron, jakiś ładny keramzyt, to jest najtańszy keramzyt, jaki był. Także ten keramzyt sobie już troszeczkę tutaj go przesypę. A więcej dawaj.
Okej. Weźmy teraz to, zobaczmy. Tak, ten miał większe korzenie. I miejmy nadzieję, że sobie tutaj będzie radził jakoś. Także też powoli go tutaj włożę. Nie wiem, czy tutaj go tak od razu przytrzymywać, czy nie. Wydaje mi się, że to byłoby ok. Nie mogę tego zbyt nisko posadzić. A, niech to się wszystko rozsypuje. No, kurde, nie no. A taki ładny liściu byłbyś. Doniczka ma zbyt ostre krawędzie. Nie no, a teraz to mi jest aż głupio po prostu już. Że tego nie przewidziałem, że coś takiego może się stać. No nic. No taki ładny liściu byłby pierwszy. No jestem już na siebie zły po prostu, że tak się stało, no ale... Tak. Weźmy teraz, sprawdźmy wodę, jaką ja tutaj mam. Bo gdzieś tutaj jest woda. Tylko u mnie jest ten minus, że woda jest normalnie przygotowana w wielkim wiadrze. I tego ładnie tutaj bym nie zrobił. Okej, także jest trochę wody tutaj. Sprawdzę tylko EC, czy jest ok. Dlatego, że ja nigdy tego na EC nie przygotowywałem. Poczekajcie, bo to jest ppm, to nie. Mikrosiewerty na centymetr, jasne, EC. Także EC mi wychodzi w granicach 900. 897 dokładnie mi miernik mój wskazuje. A dlaczego ja mam miernik w ogóle na EC? Dlatego, że mam akwarium morskie i jak przygotowuję sobie wodę demineralizowaną, to sprawdzam czasami, czy wszystko jest ok.
Także miernik powinien być stosunkowo, powiedzmy na to, że dokładny, no bo on tylko zawsze mi wskazuje 0. To znaczy, że woda jest dobrze przygotowana. Nie chce mi się wyciągać testów kropelkowych na pH, więc sobie tylko tak na szybko zobaczę, czy pH nie jest jakoś niesamowicie złe. Co my tutaj mamy? To są zwykłe testy paskowe, które no wskazują pH między 1 a 14. Także nie są one zbyt dokładne, ale co my tutaj mamy? To nie jest 7, to nie jest 6. Okej. To jest takie właśnie coś między 6 a 7, powiem wam. Coś między 6 a 7. Będę po prostu musiał wyciągnąć moje zwykłe testy kropelkowe, bo nie mam takiego no, normalnego testera, tylko mam i paski, i kropelki. Także powiedzmy, że te testy kropelkowe będą później lepsze. To co, będę miał trochę tutaj wody. Wstawimy to do wody, choć powinno się to odwrotnie robić. No ale nic. I zobaczymy, jak to w ogóle będzie sobie rosło. Chyba troszeczkę za dużo tej wody nalałem, choć sam keramzyt musi się jeszcze nawodnić, że tak powiem. Sam keramzyt też będzie musiał się nawodnić. No i jeszcze jak zwykle wody tutaj muszę trochę wytrzeć. I zobaczymy, jak ten eksperyment w ogóle wyjdzie. Bo ja jestem, no, ciekawy, co z tego w ogóle... Czy to ma rację bytu u mnie? Jeżeli ma rację bytu, no to będzie ciekawie na pewno wyglądało. Tylko zastanawiam się, czy na serio nie za dużo tej wody nalałem. Zapewne tak. Ale no, tak na pierwszy raz może będzie ok. <laughs> I normalnie chyba te rośliny pójdą do tunelu foliowego. Chyba że na zewnątrz je umieszczę, no. Mech będzie na pewno zbyt szybko przesychał, więc on powinien iść do tunelu foliowego, no ale ten z keramzytem, w sensie w semihydroponice, przecież tam woda po prostu stoi. No, dokładnie, tam woda po prostu stoi. Także on nie będzie zbyt szybko przesychał. No ale to na pewno musi iść do tunelu foliowego, bo to już widzę, że no nie dałoby rady inaczej. Także nie będzie ten eksperyment znowu aż tak bardzo obiektywny, bo obie rośliny musiałyby iść do tunelu foliowego. A nie pójdą na pewno, bo nie da się tak zrobić. No nic. Zobaczymy w ogóle, co z tego wyjdzie.
Także dziękuję Ci jeszcze raz, Karola, za obie tutaj rośliny. Myślałem, żeby je do jednej doniczki wsadzić, ale będzie trochę inaczej. I jakby co, tutaj będę się uczył na swoich błędach. Także zobaczymy, co tutaj z tego w ogóle, no jak to będzie się zachowywało. Ja o samej hydroponice niesamowicie dużo nie czytałem. I po prostu zobaczymy, jak tutaj będzie. Ale EC wiem, że jest w normie tutaj. No bo EC dla młodych roślin powinno być w granicach 500, 800, jest tutaj 900, to nie jest młoda roślina. Znowu, no ale też się korzenia najwyższe EC powinno być 1500. Tak mniej więcej. To są bardzo, bardzo ogólne informacje, także nawet tutaj nie bierzcie moich słów na poważnie, że jakoś niesamowicie jako wyznacznik czy cokolwiek. Po prostu tak sobie gdzieś wyczytałem. No. Także tyle, ile wiem, tyle wiem. Tyle, ile się oglądałem, tyle wiem. I zobaczymy, jak teraz to w ogóle będzie wyglądało. No. Ciągle troszeczkę przeważa ten liść. No. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, także to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten film, bo tyle zaplanowałem, żeby posadzić te dwie rośliny. Dokładnie. Jeżeli ktoś się zastanawia, kiedy jakiekolwiek rośliny u mnie będą w sprzedaży w moim sklepie, no to tak jak Wam wspominałem, w lipcu pojawią się u mnie nowe rośliny. Ja się zastanawiam teraz, czy ptaki mnie nie przekrzykują, które za oknem śpiewają. No, nie wiem, nie wiem. Także w przypadku mchu ja niczym się nie stresuję, na serio. Niczym się nie stresuję, bo wiem, że będzie dobrze. W przypadku tego keramzytu, ała. Nie wiem, jak to wypali, ale mam nadzieję, że wypali. Jeżeli nie wypali, no to będziemy mieli po prostu podstawę do tego, co można zrobić inaczej, żeby było dobrze. Zawsze trzeba szukać pozytywnych aspektów, nawet w przypadku niepowodzenia. No. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeżeli chcecie mi coś doradzić, zawsze możecie w komentarzach doradzić odnośnie tych dwóch filodendronów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już po raz piąty to powtarzam pewnie. I tyle. A tak mnie Karola namawiała do hydroponiki, a ja się nie spodziewałem, że tak szybko to się stanie. Ale raczej nie będę całej swojej kolekcji roślin przekładał do hydroponiki, bo ja się uwielbiam bawić w ziemi. Naprawdę. Jakoś zabawy ziemi u mnie nigdy za wiele. Uwielbiam się bawić i w ziemi, i w mchu, choć mech też jest uważany czasami za podłoże hydroponiczne, także jak zwał, tak zwał. Ja tutaj nie jestem żadną wyrocznią. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!